No hejka wam, cześć. Dzisiaj mam tutaj takiego małego gościa do przedstawienia. Nowy członek naszej szarikowej rodziny. <laughs> Jak widać, pies to nie jest. Także dostaliśmy takiego kotka. Gdzieś tak z godzinę temu przyjechał do nas. Jak widać, no już się całkiem ładnie zadomowił. Szarik jeszcze go nie widział, bo nie chce, żeby miał za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Pojechał ze wsi do miasta, potem znowu z miasta na wieś, także trochę dzisiaj pojeździł, pozwiedzał. Na razie imiona nie ma. Imiona, imienia. Myślę, że wspólnymi siłami coś ciekawego mu wymyślimy. Jak macie jakieś ciekawe propozycje na fajne imię dla niego, to można dać w komentarzach. Też bardzo mu się podoba tutaj ten dywanik. Ma taką kuleczkę, ale ta kuleczka chyba mu się tak nie bardzo... No, też fajna kulka. No, oczywiście pozdrawiam panią Dorotę z córkami, które przechowały tego naszego kotka dzisiaj. I też od nich jest ta kulka dla niego. Także dzięki wielkie. No. Kotas sobie na razie urzęduje tutaj z naszymi kurczakami, które bardzo dobrze słychać. Robią hałasy, jakby ich było z 10. A są tylko 4. Dostał już większy karton. Tutaj dla kota zrobiłem na szybko taką kuwetę i elegancko wiedział, jak się za to zabrać od razu po przyjeździe. Może widać, że lubi siedzieć na wysokości, jak to kot, no to sobie tutaj na tej ławie siedzi. Apetyt ma, wiadomo. Elegancki ma tak. Skarpetki białe. No nie wiem. Ja na razie jakiegoś fajnego pomysłu na imię nie mam, ale myślę, że coś się uda. No, także co? Pozdrawiam Was z kotasem i trzymajcie się, hej.